O, muszę sobie dresy kupić.
Dobry wieczór. Kim jesteście?
Dzień dobry. Jesteśmy grupą VIP54, nazywaną też przez kobiety polskimi Chippendalesami.
O!
Panowie, jak reagują na was kobiety? Dajcie przyjemność kobietom, zapraszamy.
Jezu, nie lubię, mnie to w ogóle nie kręci.
No.
Nie o was śpiewałam!
O rany boskie. No i który jest najlepszym ciachem dziewczyny?
Wszyscy.
Dzięki.
Ojej.
Panie Boże, kurwa, nic nie widzę. Nic nie widzę. Nierówno. Dziękujemy bardzo. Małgosia?
To, że macie piękne, zbudowane ciała, to jeszcze nic nie znaczy, bo ten wasz pokaz był wykonany jak przez małych chłopców, którzy sobie podskakują. Powiem wam jedną rzecz. Dla mnie to jest...
Jeszcze ja, jeszcze ja! A to już po? Już po? Już po? Znowu się nie udało.
To nie było w ogóle dla mnie męskie. Jak skaczecie w swoich szarych dresach, trzymając się za klejnoty, to trzymajcie się za nie konkretnie.
Chcesz, żeby nam pomdleli? Dobrze, dziękujemy Małgosiu bardzo za twoją recenzję. I teraz Robert, bardzo cię proszę.
Panowie, jesteście wysportowani, macie poczucie humoru, robicie to maksymalnie nierówno, aż oczy bolą. No ale być może to wszystko nie jest ważne, bo jak słyszymy, dajecie radość publiczności.
No.
Ja powiem wam uczciwie, najbardziej mi się podobał moment z Supermanem. Osobiście mam taką prośbę, jako że chciałabym, żeby Robert w końcu odleciał. Możecie tak Roberta podnieść do góry?
Nie!
Prosimy. Bardzo proszę.
Nie!
Tak, ale z rączką tak, tak!
Nie!
Robert, Robert, Robert! Idzie! To was może uratuje. Prosimy.
Ale nie rozbieram spodnie, czy nie? A.
Robert, nie wczuwaj się za bardzo, dobrze?
Ale moment! Moment!
Ja nie...
Bardziej do ratunku!
Robert, nie musisz tego robić, ja i tak cię lubię.
Nie! Nie!
Dawaj, dawaj! Dawaj, dawaj, no!
Ja mam lęk wysokości!
A przestań, już za późno!
To jest spodnie! Dziękuję panowie. Wszystkiego dobrego. Dziękuję.
Jak prawdziwi Szkoci powinniście być pod spodem na golasa.
O nie, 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 nie.
Małgosiu.
Nie, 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 nie.
I to byłby efekt! Dawaj, dawaj!
Koniec, wyłączyć to, wyłączyć to, nie nagrywać.
I teraz odwracamy się! Panowie!
Nie, kurde, nie, będą siusiaki. Nie, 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 nie. Ja nie chcę siusiaków oglądać.
Jest! Come on! Dobrze. Wyżej, wyżej! Come on!
Taka ryba, panie.
Jak pokażą dupę. Stop, stop, stop. Koniec. Trzeba zapanować nad tą Sodomą i Gomorą, słuchajcie. Małgorzata.
Ale ja jestem nienasycona.
Małgosia, ja już nie mogę nad tym zapanować. Błagam cię.
Panowie, odwrót w tył.
Nie!
Szybka spódnica i jesteście w programie.
Nie, nie. Ja nie chcę oglądać.
Nie dajcie się terroryzować!
Małgosia, no. Już więcej nie mogą zdjąć, no.
Ja jestem bardzo wymagająca, panowie.
Pokażemy więcej później.
Małgosia!
Jestem na tak.
Robert?
Nie mam innego wyjścia, nie mogę być na nie w stosunku do kolegów z zespołu. Jestem na tak.
Trzy razy tak! Brawo! Nie, nie, nie! Ja mam dwójkę dzieci!
Będą gwałcić, palić, rabować. Idę z nimi.
Cześć, trzymajcie się, dziękuję bardzo.